To było tak jak postawienie stopy przez Kolumba.
Ja to sam musiałem ten beton zrobić i zawieźć pod ten krzyż.
W tym filmie także zawarta jest historia.
Władzom zależało, żeby był spokój.
Robili wszystko, żeby ten kościół zniszczyć.
Gotowałam nawet dla 60 osób.
Nikogo nie trzeba było prosić, ludzie sami przychodzili, nie?
Tak źle nie było tak całkiem.
Teraz to by powiedziano, że korupcja. To robili ludzie bez żadnych pieniędzy, po prostu z serca.
Już żem był przygotowany do tego, że pojadę na dół z tym całym rusztowaniem.
To mnie cieszy, że gdzieś tam jakiś ten procent mój udziału też jest.
No, ja sobie nie wyobrażam, jak mogłyby Kęty funkcjonować bez tego kościoła.